Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Realizator prezentuje nam teraz jedenastkę Górnika Zabrze. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
I ruszyła pierwsza połowa. Rasak. Podolski. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Piłka wychodzi za bramkę, co oznacza rzut rożny. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Podanie nie trafia celu. Nie daje sobie odebrać piłki.
Szczepański. Miłosz Szczepański ma piłkę. Tak trzeba bronić w szesnastce. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Nie utrzymują się przy piłce. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Brawo! Fenomenalna interwencja! Krótko rozegrany stały fragment. Lukas Podolski. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Czy strzeli? Oj, chyba by wpadło. Gdyby nie to przytomne wejście. Uwaga, groźnie! Dobra interwencja. Bardzo pewnie obronił strzał i co najważniejsze, nie odbił piłki pod nogi rywali. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Dobre, skuteczne wejście.
Może im dać prowadzenie! Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Boris Sekulić. Rasak. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Miłosz Szczepański. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Piłka za boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Rasak. Będzie groźnie. Prostopadłe podanie. Gol! A nie, jednak nie. Tam był chyba offside. Ale nie fart.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
Lukas Podolski. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Bardzo dobrze teraz. Pewne wejście. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Brawo! Fenomenalna interwencja.
Uwaga, groźnie! Dobra interwencja. Bardzo pewnie obronił strzał i co najważniejsze, nie odbił piłki pod nogi rywali. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fart. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Tak się powinno stopować ataki rywala. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Co teraz? Będą prowadzić! Uwaga, nie może tego zmarnować! Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
I teraz w kolejnej powtórce widać wszystko jak na dłoni. Obrońcy wyglądają na zagubionych we mgle. Powinni tu ostrzej zaatakować. Rywal miał dużo miejsca na oddanie strzału i bez skrupułów to wykorzystał.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Lukas Podolski. Podolski. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Lukas Podolski. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi.
Boris Sekulić. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Jensen. Janża. Damian Rasak. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Miłosz Szczepański. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Akcja Warty Poznań. Są na połowie rywala. Czy zdoła to wykorzystać? Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
2-0. Gramy dalej. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Podolski. Tak, teraz podaniami starają się rozciągnąć obronę. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Ma wsparcie, by to rozegrać. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami, a miejscowa ekipa może być właściwie pewna zwycięstwa. Świetnie się prezentują, prawda?
Grali to, czego trener od nich oczekiwał i nie pozwalali przeciwnikowi nawiązać równej walki. Każdy znał swoje zadania na boisku i świetnie się z nich wywiązywał. Doskakiwali do rywala, przerywali jego akcje, a potem grali swoje.
Szczepański! Tak jest! Jeszcze jedna bramka! Już 3 gole przewagi. W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Udane wejście, ale będzie rzut rożny. Z rożnego w okolice jedenastki. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Jak rozwiąże tę sytuację? Zdecydowane wejście bez faulu. Dobra piłka na dojście. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Cholewiak z piłką. Popatrzmy, piłkarze Warty mogą teraz zaatakować skrzydłem. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
Brawo! Fenomenalna interwencja. Uwaga, groźnie! Dobra interwencja. Bardzo pewnie obronił strzał i co najważniejsze, nie odbił piłki pod nogi rywali. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fart. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Co teraz? Będą prowadzić! Uwaga, nie może tego zmarnować! Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka! Akcja Warty Poznań. Są na połowie rywala. Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz... Szczepański! Tak jest! Jeszcze jedna bramka! Już 3 gole przewagi. Dobra piłka na dojście. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z